O Jezu, czterdzieści stopni gorączki. Ale to nic, trzeba posłać dzieci do szkoły, zrobić mężowi śniadanie i pójść na zakupy.
trzydzieści sześć siedem. To już czas. <coughs> Mamo! Wołaj księdza! Niech mi zrobi ostatnie namaszczenie.
No dobra, czas posprzątać.
Czas posprzątać.
Aga, wychodź, czekają na nas na dole. Co ty masz na sobie?
No, bluza.
Ale ja cię miał ubrać szarą bluzę. Zdejmij to!
Nie no, po co mam zdejmować? Przecież to tylko bluza!
Nie będziemy chodzić tak samo ubrane, idź to zdejmij!
Sama to zdejmij, zobacz jak
Nie, ty to zdejmij!
Dobra, ziomek, wychodź, bo dupeczki czekają. Już, już. Ubrałeś taką samą koszulkę jak ja? Zajebiście!
O, zróbmy sobie zdjęcie na Insta.
Siemaneczko, to co? Pijemy? Dawaj, otwieraj to! Lecisz na raz, na raz, zeruj! Seba, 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 Seba!
Nie dam rady, pożygam się.
Nie dam, to żygaj! Dawaj, dawaj! Seba, Seba!
Dzisiaj mam rozmowę z szefem. Ciekawe, czy dostanę awans.
Okej, dzisiaj rozmowa z szefem. Ciekawe, czy będzie ten awans.
No wiesz, i byłam na tej imprezie, no i trochę za dużo wypiłam i nie wiem, jak to się stało, ale wylądowaliśmy razem w łóżku. Dobra, idę do toalety.
Puszczalska zdzira.
No i wiesz, wchodzę do tego klubu, patrzę, taka jedna fajna czarnulka, to od razu podjeżdżam, szakalaka ding dong, nie? Wiesz, o co chodzi?
I co? Było szpachlowanko?
No stary, cztery razy w kiblu!
O, wariacik, dobrze!
<laughs> Dobrze!
Kurde, zostało mi tylko dwadzieścia złotych do końca miesiąca. Muszę jakoś je dobrze zagospodarować. Wiem, zrobię zakupy do domu.
Dwie dyszki do końca miesiąca? Zajebiście! Napierdolę się jak księciunio! Siema, z tej strony ekipa Malczyńskich. Bardzo dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz...
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nadchodzących filmach. Dodatkowo w komentarzach możecie zostawiać propozycje odcinków, które chcielibyście, żebyśmy nagrali. Mało tego, wszyscy, którzy udostępnią ten film z naszego Facebooka, link macie poniżej, zostaną pozdrowieni w następnym odcinku. Także zapraszamy Was na naszego Facebooka, Snapchata, Instagrama oraz grupę na Facebooku.